Dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się tu wziąłem. Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dwie nowości. Jedna nowość dzisiaj mamy, który... Kurde, kalendarz co zasłoniłem. Dzisiaj mam chyba około dziewiętnastego listopada i na dzień dzisiejszego listopada ta wyrzutnia jest dostępna na Pirohicie. Tej nawet nie ma, więc nie wiem, ile będzie kosztować. Więc przejdźmy sobie najpierw do wyrzutni Insider. Szata graficzna przypomina mi troszeczkę e, Indiana Jonesa, nie? Indiana Jones, coś mi tak kojarzy. Cena za taką kosteczkę to jest sto czterdzieści złotych bez rabatów na Pirohicie. Kod produktu C L E cztery jeden dziewięćdziesiąt. Gramatura czterysta dziewięćdziesiąt siedem przecinek jeden gram, czyli kategoria F dwa. Strzały proste, tutaj nie mam strzałów kątowych, lont podstawowy, lont rezerwowy. I tutaj mamy multikaliberek. Bo mamy tak, dwadzieścia i trzydzieści, przepraszam, dwadzieścia i trzydzieści milimetrów, czas strzelania czterdzieści pięć sekund. A ile to jest w ogóle strzałów? trzydzieści dwa strzały, czterdzieści pięć sekund, trzydzieści dwa strzały. Będzie strzelać dość wolno. I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja już sobie zawczasu zerwę, żeby później po prostu nie śmiecić. I powiem wam, powiem wam, te dwadzieścia milimetrów to tylko pewnie będzie jakaś salwunia chwilowa, bo tu wszędzie jest trzydzieści milimetrów. I jedna tylko pojedyncza salwa dwadzieścia milimetrów, więc może być sztosik. I teraz przejdźmy sobie do drugiej wyrzutni. Eee, Bite Force, wyrzutnia kątowa, dość spora, czterdzieści dwa strzały. Eee, ceny aktualnie nie znam, bo tego nie ma. trzydzieści milimetrów, czas strzelania dziewiętnaście sekund. czterdzieści dwa strzały, dziewiętnaście sekund. Będzie dynamika. Yy, patrząc tutaj na efekty, może będzie sztos. Gramatura osiemset osiemdziesiąt dwa gramy, czyli dość ładnie. Kod produktu C L E cztery dwa pięć jeden, kategoria F trzy. Tak jak powiedziałem, yy, nie ma ceny. Lont rezerwowy i lont podstawowy. I to tyle z takich ważnych informacji. Zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l, gdzie jeszcze zakupicie sobie fajerwerki na Sylwestra. Ewentualnie jak ktoś chce przyjechać osobiście, mamy sklep w Radomiu, mamy sklep w Pile, może będzie też w Szczecinie, bo nie wiem, kiedy ten odcinek będzie opublikowany. W każdym razie w opisie będziecie mieli adresy tych sklepów. Zapraszam Was na Instagrama Machony sześćdziesiąt dziewięć, tam organizuję co jakiś czas konkursy, bo już jest dość dużo followersów. Oraz zapraszam Was na kanał Machony Bez Spiny, gdzie... O, a ten Brajdak lata. Oraz zapraszam Was na kanał Machony Bez Spiny, gdzie już po nowym roku będę sobie robił na spokojnie konkursy dla moich widzów, ze względu na to, że teraz po prostu zajmuję się głównym kanałem, a tam wlatują cały czas <laughs> z No Magnetic Fishing. Dobra, a więc widzimy się na strzelaniu. Dobra, Pawełek, odpalaj pierwszą.
Odległość ta co zawsze. Ustawiam mikrofon, uwaga. Wow! Spory efekt! Niebieskie kuleczki. Ładny! Ulala! Ulala! O! I to mi się podoba. Kaliber dwadzieścia milimetrów jest na takie gówienka właśnie. Powiem wam, jak na trzydzieści milimetrów. Dawaj teraz drugą, Pawełek. Powiem wam, jak na trzydzieści milimetrów. Jestem zaskoczony, takie dobre trzydzieści milimetrów. Były faktycznie, widzieliście, dwadzieścia milimetrów. Właśnie na takie gówienka, na takie krosasiki. I, i to mi się podoba. I to mi się podoba, że nie straciliśmy, wiecie, no jakbyśmy tam wpierdzielili trzydzieści milimetrów, to i wyrzutnia byłaby droższa. A efekt naprawdę by się dużo nie różnił, jeśli chodzi o takie silenty czy kroseciki. Więc wyglądało dość fajnie. <clears throat> e, więc z tej wyrzutni daję ocenę dziewięć na dziesięć, bo naprawdę moc, efekty, nie ma do czego się przyczepić. To migotanie mogłoby się troszeczkę e, tylko dłużej utrzymać, ale nie było źle, naprawdę wyrzutnia e, sztos. Dobra, odpalaj. Ta kątóweczka to będzie prawdopodobnie bardzo, ale to <laughs> karaka szybko nam spierdziela jak sarenka. O kurwa. Holy shit. <clears throat> Wyrzutnia typowo pod finał. E, bardzo szybka kątóweczka i to nie były takie przyrzydzone trzydzieści milimetrów, jak czasami niektórzy importerzy wykorzystują to, że jak coś jest szybkiego, dynamicznego i efekty się nakrywają, no to można troszeczkę znerfić pociski, bo wtedy jak jeden na drugiego nachodzi, no to wtedy ten efekt wizualnie staje się o wiele większy. E, tutaj powiem wam, te trzydzieści to faktycznie było czuć te trzydzieści milimetrów i podobał mi się mega e, finał wystrzelony z dwóch salw naraz, kręcąc ogoniki i co wybuchło. To wyglądało, powiem wam, rewelacyjnie. Pewnie wyrzutnia będzie kosztowała z dwieście czterdzieści albo z dwieście złotych. Ja aktualnie to nie znam. Dopiero będzie w przyszłym roku, a może w tym jeszcze się pojawi, nie mam pojęcia. Ale e, wyrzuteńka typowo finałowa, fajna. Nie obija, moja kamera nie objęła, z odległości pięćdziesięciu metrów nie objęłem całego tego. Było naprawdę dużo. Co sądzisz?
No szyb, szybciutka była.
To taka finałowa, na sam koniec, żeby dać.
Tak jest, tamta ciekawa.
Tamta ciekawa, jak na taką małą miała dobre pierdzielnięcie. Waliła dość dobrze.
Tak, zresztą, zresztą widać, jest trochę grubych, jest zestaw cieńszych.
No czuć było te cienkie, te czerwone takie ogoniki, co poleciało. No dobra, ja się z wami żegnam. Napiszcie w komentarzach, jak wy oceniacie te wyrzuteńki. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam ciepło i na razie.